Witam Was w kolejnym odcinku Co po L O. Ze mną jest Natalia Polańska.
I Szymon Mrowiński.
Dzisiaj gościmy pana burmistrza Nekli.
Karola Balickiego.
A więc zacznijmy od krótkiego pytania. Jak długo jest pan burmistrzem?
Yy, dokładnie teraz będzie mijało dziewiąty rok.
Jak to jest być burmistrzem?
No, zawód jak każdy inny, może bardziej narażony na taką, że tak powiem, ro- rozpoznawalność w danym środowisku, może na brak takiej, że tak powiem, jakiejś tam y, intymności. Yy, natomiast z tych pozytywów to na pewno duża satysfakcja związana z tym, że ma się jednak yy, stosunkowo duży wpływ na to, co się dzieje w najbliższej okolicy.
Jakie ma pan obowiązki?
No takie przyziemne, czyli kierowanie urzędem, czyli bycie kierownikiem urzędu, czyli współpraca z moimi na szczęście wspaniałymi współpracownikami. To jest kwestia taka związana z bieżącymi jakimiś tam decyzjami, postępowaniami. A druga sfera jest taka bardziej społeczna, czyli udział w życiu gminy, w różnego rodzaju wydarzeniach, nie wiem, eventach, festynach kulturalnych, sportowych. Wachlarz jest ogromny. Także bym podzielił to na takie dwa obszary. Jeden to jest typowo taki twardy urzędnik, tak, a druga rola to jest taka, no, bycia w tym życiu gminy wśród mieszkańców.
Y, No to teraz porozmawiajmy o pana życiu sprzed y, stanowiska burmistrza. Wiemy, że studiował pan y, na studiach związanych z administracją. Dlaczego wybrał pan akurat taki kierunek?
No już yy, wspominałem wcześniej na spotkaniu z wami, że yy, był to wybór taki troszeczkę przyziemny. W tamtych czasach ten zawód, który chciałem wykonywać, a marzyło mi się być nauczycielem, yy, no nie zapewniał jakby odpowiednich środków finansowych, głównie żeby to jakoś, nie wiem, przeczekać jeszcze ten wybór docelowy. Wydawało mi się, że administracja jest tak pojęciem ogólnym, które pomoże mi ewentualnie później znaleźć pracę w różnego rodzaju dziedzinach, no bo ta administracja gdzieś tam wszędzie występuje, także wybór był taki bardzo pragmatyczny, przyziemny i podyktowany daną chwilą. Cała reszta wydarzyła się właściwie później.
Uczył się pan w naszym liceum, więc co pan czuje, wracając do tej szkoły po tylu latach?
No teraz po tylu latach to sentyment już. Kiedyś może bardziej inne emocje, natomiast no Na dzień dzisiejszy zazwyczaj człowiek nie ma jakiegoś tam czasu na jakieś refleksje, wspomnienia, co było tam dwadzieścia lat temu, natomiast jadąc tutaj do Was, gdzieś tam pewne rzeczy się przypominały, a w tej, z tej perspektywy już można powiedzieć, że to był najbardziej taki czas, no, gdzie jeszcze można było dużo rzeczy robić i się wieloma rzeczami nie przejmować.
Czy przekraczając próg tej szkoły, y, w Pana głowie pojawiły się jakieś szczególne wspomnienia?
No, tak jak mówię, okres był na pewno ciekawy i ze względu na to, że można było spędzać fajnie czas poza szkołą, nawiązywać wiele znajomości, brać udział w wielu wydarzeniach. Natomiast sama szkoła nauczyła mnie ciężkiej pracy i nauki, takiej po prostu, żeby przysiąść i znaleźć ten czas jednak mimo wszystko i poświęcić go nauce, bo inaczej po prostu nie dało rady, tak? Trzeba było po prostu się uczyć. Wcześniej wystarczało, że tak powiem, <laughs> może nie musiałem się tyle uczyć, co w szkole tutaj, także szkoła nauczyła mnie uczyć się i później na pewno to bardzo procentowało na studiach, gdzie trzeba było się uczyć jeszcze więcej. <laughs>
Czy zauważył pan jakieś zmiany, czy coś się zmieniło w szkole?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o sam obiekt, to to jest bez porównania, tak? Obiekt w, na przestrzeni tego czasu, gdzie już tutaj nie uczęszczałem, został gruntownie wyremontowany i na pewno y, macie tutaj możliwość realizacji tej nauki w znacznie lepszych warunkach niż y, my mieliśmy. Natomiast y, nie wiem dlaczego, ale czuję, że nadal pozostał ten fajny klimat y, ogólniaka. No, kiedyś znałem więcej bardziej uczniów, teraz moimi znajomymi bardziej są nauczyciele, więc pewno to też jakaś taka zmiana pokoleniowa, którą dzisiaj zaobserwowałem, witając się przynajmniej z wieloma nauczycielami w szkole.
Y, Wiemy, że swego czasu prowadził Pan y, wykłady na Uniwersytecie Adama Mickiewicza. Opowie Pan co nam o tym?
Czy on był głównie poświęcony tej tematyce mojej zawodowej, czyli tutaj związanej z samorządem terytorialnym, yy, skierowany też do studentów administracji, czyli troszeczkę historia zatoczyła yy, koło, natomiast yy, dzisiaj też w rozmowie z wami troszeczkę tak mniej standardowo chciałbym po prostu uświadamiać, jak każdy z nas może mieć wpływ właściwie na to, co się dzieje w najbliższej okolicy, jak dzisiaj poprzez różnego chociażby rodzaju środki masowego przekazu jest to ułatwione. No i jednocześnie zawsze troszeczkę ponarzekam, że jednak ta bierność występuje bo jednak grupa, dosyć liczna grupa społeczeństwa nadal jakby no nie angażuje się w to życie społeczne tej najbliższej ojczyzny, najbliższej okolicy. I to zawsze są takie elementy, wokół których gdzieś te moje wystąpienia krążą.
W takim razie, czy ciężko pracuje się z młodzieżą?
Ciężko, bo to jest grupa, która po prostu z racji tego, na jakim etapie jest życia, po prostu najtrudniej wydaje mi się dotrzeć z ofertą do, do, do tej grupy, zadowolić tą grupą, ponieważ dzisiaj macie możliwość realizacji bardzo wielu indywidualnych zainteresowań, tak? Kiedyś raczej to było na zasadzie, że są takie główne nurty i wokół tego można było budować jakąś ofertę. Dzisiaj na szczęście jeden może, nie wiem, rozwijać talenty sportowe, drugi naukowe i tak dalej. W tych dziedzinach też jest możliwość naprawdę poszerzania tutaj swoich umiejętności i wiedzy. No i też młodzież jest dzisiaj bardzo wymagająca, tak? Trzeba, że tak powiem, tą ofertę realizować na odpowiednim poziomie, bo, bo, bo ta ocena może być bardzo szybka i brutalna, tak jak wam też mówiłem w klasie. Dzieci, czy tam w takim wieku jeszcze tam wczesnoszkolnym, to jest raczej taka grupa, gdzie jeszcze można coś pokazać, zaoferować i po prostu róbcie to, tak, bo, bo, bo taka jest oferta. Natomiast no, z młodzieżą już tak nie jest, już trzeba czymś jakby zainteresować, żeby yy, jakby tutaj było zadowolenie z obu stron. Także no, nie będę tutaj, że tak powiem, maślił. Jest, jest trudno, jeżeli chodzi o ofertę tutaj dla, dla młodzieży.
A w ramach podsumowania, y, z perspektywy absolwenta ma Pan jakieś rady dla naszych widzów, uczniów liceum?
Ojej, nigdy nie myślałem, że w ogóle w takiej roli będę występował, żeby wam coś tutaj radzić. No to, co na pewno też już wspominałem, to kwestia taka, żeby jednak już na tym etapie myśleć poza tym fajnym okresem, w którym jesteście i na pewno po prostu wiele spraw różnych na głowie, nie wątpię. Natomiast żeby już sobie też myśleć tak mniej więcej chociaż, co bym chciał w przyszłości robić, jaki zawód wykonywać, ponieważ ten rynek pracy na dzień dzisiejszy jest fajny, bo jest bardzo szeroki, jest otwarty, ale też jest brutalny i, i trzeba po prostu, jeżeli chce się kimś być, to trzeba się w tym temacie wykształcić, dodatkowo jeszcze jakiś yy, kontakt z językiem yy, zagranicznym, także to są takie rady, żeby już dzisiaj, to, co też wam wspominałem w klasie, chociażby sobie przeglądać oferty pracy, nie? Żeby wiedzieć, kogo szukają, kogo potrzebują i tam ewentualnie sobie te wybory, wyborów dokonywać.
Dobra, w takim razie dziękujemy panu bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo,
Dziękujemy.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
fajnie.